Co zacina? O, hej! E, dzisiaj was witam w kolejnym odcinku z Astroneera. Jest to odcinek już siedemnasty, a seria już będzie miała niedługo, no jednak trochę długo, ale e, za dziewięć dni seria będzie miała miesiąc. Więc to będzie bardzo fajna okazja, żeby <laughs> zostawić łapkę w górę.
No właśnie nie, ale po drugie, y, jeśli, to jest przesłanie dla tych, którzy to oglądają. Powiem tak. My po prostu sobie nagrywamy. I ten mój koleżka nagrywa już chyba od pięciu lat, tak?
Nie, nie, tak, od pięciu, no.
No i ma tylko dwadzieścia pięć subskrypcji. Proszę, jak macie jakichś kolegów czy innych, to weźcie powiedzcie, żeby zasubskrybowali. Ja wiem, jak to jest, bo długo to trzeba zbierać, bo ja sam mam, y, tylko moi tacy lepsi koledzy tylko y, mnie zasubskrybowali. I nikt inny. Chyba że z twojego kanału. Ale naprawdę, jeśli ktoś ma jakichś kolegów, którzy mogliby zasubskrybować, to niech zasubskrybują.
No nie wiem, nie... Aż się wzruszyłem.
Na trzydzieści subskrypcji live.
Tak, live z Astroneera. E, w ogóle, zobaczcie, Bartek w ekwipunku ma oto coś takiego. Bartek, pochwal się, co masz w ekwipunku.
<clears throat> Takie ładne y, trypy geometryczne.
Tryptyk geometryczny. Nieznany rodzaj energii. Osadzone w ściętym pentachoronie.
Dobra, ale wiesz co, włóżmy go może tutaj, żeby się nie zgubił.
Dobra.
Nie, tutaj, do, do rakiety. Żeby się nie zgubił.
No do rakiety go wkładam, czekaj.
Włóż go, bo my będziemy pod... A nie, dobra, nie będę mówił nic.
Ciekawe jest to, że on, że on jak się jest tak, to jest malutki, a jak go wyjmiesz, to jest taki duży.
No tak, powiem tak, on był potrzebny, jak zobaczycie w poprzednim odcinku, był potrzebny do uruchomienia jądra, ale y, będzie też potrzebny jeszcze do czegoś.
Nie wiadomo, jak to działa. Do aktywacji jądra planety. Dobrze, ale to nie zdradzamy do czego.
No tak, dobra, to lecimy.
No. E, na razie, w dzisiejszym odcinku e, naszą misją jest... O nie, chwila, muszę włączyć sobie natleniacz. Jest znalezienie e, rejestratora e, danych e, na Vesanii. Rejestrator danych to jest urządzenie, które trzeba wysadzić właśnie.
Ja prawie dedłem.
Ło! Bo na, ty, na tej planecie jest bardzo łatwo dednąć, bo to jest tyle roślin, że jak się rozpędzisz mocno deskorolką, to...
Nie, ale ja w ogóle, bo ja się rozpędzam na tym, a to może będziemy sobie szli.
No wiem, i nagle po prostu cię tak wystrzela albo spadasz gdzieś, nie? Poczekaj chwilę, bo mi się gra nie załadowała.
Dobra.
<laughs> Tak szybko jedziemy, że aż mi się gra nie ładuje.
Ja będę sobie po prostu powoli jechał, okej? O kurde. Czekaj, bo ja muszę zeskoczyć.
Bardzo powoli sobie jedziesz. Do, właśnie dla tej okazji, jak widzicie, w ekwipunku mam dynamit.
Poczekać, aż tego, aż mi się powietrze naładuje.
W ogóle możecie sobie zobaczyć, to jest deskorolka, o to. Patrzcie.
Teraz jest taka. A teraz taka. Dobra. Naszą misją jest pójście, pojechanie lub zrobienie czegokolwiek, żeby dostać się... Zaciąłem się tutaj. Szybko jadę i mi się gra nie wczytuje.
Po prostu.
<clears throat> No halo. Coś mi gra nie działa.
Halo, halo, jestem, jestem.
O, dobra.
Ło. Trochę spadłem na żywicę.
Dobra. Okej, ja już się nie będę starał aż tak szybko jechać. O, tam jest ten...
Dobra, ja po prostu będę sobie sprintował na... Wiesz, jak się sprintuje w Astroneerze?
No.
No to ja po prostu sobie tak będę szybko chodził postacią.
Dobra.
Mogliśmy trochę bliżej wylądować, co nie?
No, racja.
Ale dobra, już się nie wracamy, bo jesteśmy już chyba na połowie drogi. No, udedłem? No, posłuchaj, ja spadłem y, w, z mniejszej wysokości niż wcześniej i nie umarłem. No, a teraz jeszcze za chwilę umrę, bo ja już tam nie dojdę.
Weź pozbieraj żywice, tam jest jej dużo. Wokół bazy. W ogóle na tej planecie jest...
Poczekaj, po, a, chyba że polecę tam y, do ciebie statkiem.
Możesz polecieć tam do niej, tylko nie wiem, czy to będzie blisko jakieś lądowisko.
Powinno być, bo mamy tylko już sze- sześć lądowań, więc... Bo...
Komputer mi buczy. O, widzę, że lecisz.
Tak.
Jest tu gdzieś blisko mnie jakieś?
Nie wiem, ja w ogóle nie widzę tego punktu.
Mnie?
Nie, ja ogólnie nie widzę wcale tego punktu, na kt- w którym trzeba być. Dobra, ląduję tutaj.
Daleko jesteś ode mnie.
Nie, ale ja wiem, co teraz mogę robić. Dobra, big brain. E, poczekaj. Wezmę sobie to, zobaczę, gdzie ja umarłem. Ej, bo mi nie pokazuje, gdzie ja umarłem.
A ja widzę. Stoję tutaj przy tym.
A nie, widzę, ale jestem strasznie daleko. Ojej.
Wiesz, ja ci mogę wziąć twoje rzeczy, tylko będę musiał trochę moich wyrzucić. Ej, ja mam ciągnik!
Nie, no, tylko ciekawe na...
Ja mam ciągnik.
Ale taki normalny, niezużyty?
Ciągnik. Wiesz, co to jest ciągnik?
Tak.
No. To jego mam.
Kurde. To mam roślinę, która strzela tymi wybuchającymi.
Yy. Dobra, to R T G, skorolka to...
Nie! Przyszedłbyś mi pomóc?
No już pojadę.
Jestem tak daleko swojej śmierci. Ale muszę jeszcze, bo ja nie mogę sobie normalnie iść z tym. Muszę przechodzić.
Dobra, poczekaj chwilę.
A to jest najgorszym... Mamy tylko pięć starty.
Jadę do ciebie. Pięć startów.
No.
Dobra, jadę. O, jednak nie. Ej, ale ta Vesania to jest planeta, na której na serio łatwo umrzeć. Ale da się na Vesanii fajne bazy budować. Są takie bardzo ładne lasy na Vesanii. A podejrzewam, że teraz jak mam ulepszoną grafikę, to będą wyglądały ze dwadzieścia razy ładniej. Ale internet mam nawet w miarę. Już mi się aż tak gra nie zacina. Właśnie, bo jakby wcześniej miałem takie...
Z tą grą nie wytrzymam, no. Dobra, mam jakiś brak statku, może chociaż będzie jakiś ten.
Ja już do ciebie jadę ciągnikiem. Wiesz, może dzisiaj...
Mam dwie hydrazyny.
O, fajnie. To weź się podłącz.
Jesteśmy uratowani.
Nie wiem. Ja już tam do ciebie jadę. Nie jesteś bardzo daleko mnie. Jesteś mniej więcej w podobnej odległości, a nawet bliżej trochę.
Wiem, ale ja mówię, żebyś ty mógł wziąć tą rakietę, w, y, y, trzymać i, i jechać już do tego miejsca, bo ja tutaj jeszcze bym nie musiał ciągle przytrzymywać tego.
Ale ja chcę ci tam przyjechać i ci rzeczy twoje oddać.
A bo ty wziąłeś moje rzeczy?
Tak, chociaż nie wszystkie. Nie wziąłem trąbki.
Dobra. Ej, bo tutaj jest taka mała próbka badawcza.
Jaka?
Taka, taka z jednym dzióbkiem.
Okej. Ej, ale ta gra...
Taka jakby taki czajnik.
Ta gra jest mega ładna.
Ale wkurzająca.
Wkurzająca to prawda, ale...
Małą, małą baterię. O, jest tytan.
Wodór zostawiam, tytan jeszcze, bo są dwa tytany.
Gra jest bardzo fajna.
Tytany się łatwo robi?
Tytan, no tytan tutaj występuje na tej planecie, a poza tym mamy go, mamy pełno tytanitu na glację.
No to ja go chyba tak to nie pakuję.
Wiesz w ogóle...
Dobra, ale będzie miejsce.
Wiesz w ogóle moja klasa jest jakaś głupia. Ostatnio się zaczęli kłócić na przerwie i zaczęli do siebie mówić wieśniaki, bo e, połowa klasy mówiła Lamborghini, a druga połowa klasy mówiła Lamborghini. I ci, którzy mówili Lamborghini, e, po prostu mówili na tych, którzy mówią Lamborghini, że oni są wieśniakami, że tak mówią i że to się po włosku się mówi Lamborghini.
Wiesz, to ja tak to startuję. Bo jak mam teraz dwie te hydrazyny, to ja gdzieś spróbuję tam dolecieć, no.
Dobra. Okej, a ja tutaj patrzę, co jest we wraku.
Bo kurde, co ja dla mnie?
Znalazłem wrak.
O, drugi brak, to fajnie.
No. O, dobra, tu jest.
A ja teraz widzę punkt, do którego trzeba, będzie trzeba dojść.
Yy, mam... Dobra. To weź tam wyląduj.
Nie, poczekaj, bo ja chcę wylądować. Ej, bo jest problem.
No jaki?
Bo tam, gdzie ja będę lądował, to tutaj nie ma za bardzo... Bo ja nie, tam nigdzie obok ciebie nie mogę wylądować.
Okej, ale to y, widzisz, czy jest tam jakieś... Weź wy...
Tak, widzę. Nie, ale widzę, gdzie jest ten punkt, do którego musimy dojść.
No to wybierz lądowisko, które jest najbliżej tego punktu, ja tam dojadę po prostu.
Ale... Dobra, ale ty masz moje rzeczy?
Mam.
Ale jakie?
No mam y, deskorolkę, natleniacz, R T G, y, no, tego terrarium i moda jednego, tego moda szerokiego.
Dobra, to same najważniejsze rzeczy. A, a dobra.
Nie, wzię-, nie, nie dałem rady wziąć wszystkiego, bo by mi się nie zmieściło.
To ja jeszcze raz muszę... Wiem, no ale dobrze, że chociaż te rzeczy wziąłeś.
Szkoda, że nie miałem przyczepy, to bym wziął ich więcej, ale... Dobra, jadę. Przecież strasznie trudno się tutaj jedzie przez las ciągnikiem.
Tutaj, gdzie ja wylądowałem, to wiesz, co już widzę?
No.
Że jest do, dosyć niedaleko jestem tego, tego. I tutaj jeszcze mam wrak. Więc to jest jeden plusik.
Czego brak?
No wrak statku.
Aha.
A to taki jakiś inny.
To poczekaj na mnie.
O nie, po prostu jest, bo jest za, połowa jego zakopanego.
Aha, okej.
A ja nie jestem nawet o krztynę bliżej. O, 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 już coś się pokazuje. Zmienia się ten punkcik.
Jest tytan, wodór.
Ej, ale ty na mojej mapce...
Mam grafit.
Ej, ale ty na mojej mapce wcale nie jesteś blisko tego rejestratora danych. Chyba że mi się coś po prostu zepsuło. Jest też taka możliwość. Ej, ale naprawdę szkoda, że nam się rozwalił nasz pierwszy silnik hydrazynowy, nie? Byliśmy uwięzieni na Atrox.
Trochę. Mógłbyś się trochę pośpieszyć.
No. Jadę najpowolniejszym autem, jakie jest możliwe, żeby mieć w tej grze.
A bo ty jedziesz ciągnikiem.
No.
No, jedziesz wolno, ale chociaż nie zginiesz.
No. To jest plus.
Szkoda, że nie natrafiłeś na gazika, chociaż że on by to ciągle wpadał w te dziury.
No, ciągnik też w nie wpada, ale jeździ nawet okej.
No bo ty tyle tak długo jedziesz, bo ciągle w dziury pewnie wpadasz.
O, jestem, jestem już dość blisko. Już zaczęło mi się pokazywać ta ikona, już jest w zasięgu kompasu, a zasięg kompasu wcale aż taki mały nie jest, ale też bardzo duży nie jest, więc...
I ja też ciebie zacząłem widzieć.
Tak?
No.
I na mojej mapce się zbliżasz coraz bardziej do tego, czyli jakby byłem z zupełnie innej... O!
Teraz ja...
Coraz więcej rzeczy zaczyna mi się wczytywać.
Dobra, to spotkamy się przy tej tej.
Przy czej czej.
No. Przy tym laboratorium. Tylko trzeba wysadzić.
Aha. W sensie przy tym rejestratorze danych.
No.
Dobra. Oj, żebym tu nie wpadł do dziury. Nie wpadłem. Oj, tu się gra nie...
Bo ty już jesteś mega blisko, a ja mega daleko.
Tu mi się gra nie wczytała. A zaraz.
A mi ciągle lewituje ta
Co? Ale ta, ta planeta jest aż do bólu...
e, rakieta.
Ta gra jest aż... Się ta gra, ta planeta jest aż do bólu różowa. Trochę inaczej jest w górach. W górach to jeszcze nie jest aż tak różowo. <laughs> Aż tak różowo w nich nie jest. O nie, tam nie jest różowo. Ale tutaj jest różowo. Bardzo strasznie. O, znalazłem jakiś wrak. Ten wrak ma nawet jeszcze działające światełka.
Jest przed tobą, czy jak?
Okej. Patrzę. Uuu, mam hydrazynę. I tytanit, i pakownik.
To powinienem być teraz o wiele bliżej. Ojeju, ja teraz się jakby od ciebie oddaliłam.
Serio?
Teraz jak przed chwilą jeszcze pokazywało, że jestem blisko.
Jadę na pełnej mocy. I spadam do dziury. Jeju, ale jechanie przy tym planecie to jest męka.
Co, nie, przez, nie, z, nie z, z, zrobiliśmy jednej rzeczy.
Jakiej?
Lą, lądownika. Ile już film, y, nagranie ma minut?
szesnaście minut.
To chyba nie zdążymy zrobić.
Nie wiem. Może S P S-a zrobić już nie, ale wysadzić sam rejestrator danych. O, już widzę! Widzę twoją ikonkę!
Ja też, ale już tak naprawdę.
Się, ja nie na kompasie już widzę twoją ikonkę. Na niebie ją widzę. Wiesz co w ogóle ostatnio sprawdzałem?
Znak.
I sprawdziłem, że jakby taka średnia długość oglądania moich filmów, tych, dwudzie-, tych dwudziestominutowych filmów to jest dziesięć minut.
Nie, bo wiesz... Aha, ale wiesz co, powiem ci tak, ja teraz mam mega dużo tytanitu.
Dobrze.
Dobra, i ej, ja też już jestem blisko rejestratora. Teraz już naprawdę.
Dobra. Widzę cię tam, poruszasz się.
No tak, ale trochę wolno, także stoję, idę. Muszę tą rakietę by wziąć. Ale nie, bo ty to jesteś gdzieś tutaj pod ziemią.
Nie.
No, ale ja... Mi pokazuje, że ty jesteś gdzieś pod ziemią.
Ja po prostu jestem w dolinie.
Jak... A, po prostu, bo ja już jestem naprawdę tak mega rejestratora, że ja już go nawet widzę.
O, też widzę cię tam.
O kurde! A ja już myślałem, że ja ginę.
A nie umarłeś?
No nie, już prawie. A ja już to naprawdę widzę.
No, za, widzę na kompasie, że już, że już jesteś bardzo blisko tego. Więc masz pełne prawo to widzieć.
O, coś znalazłem, ale dziwna rzecz. Co to jest? Jakaś sonda. Ojej, ale ładna.
Liczna?
Co?
Ej, to powiem ci tak. Później y, y, skaner sond, to tam musimy pójść później.
Ale nie, to nie jest taka sonda. To jest jakby wrak w kształcie sondy.
A dobra, wiem, o co ci chodzi.
I w nim jest hydrazyna, wodór, w nim jest hydrazyna, wodór i próbka badawcza.
Ja już taką też widziałem. No ja t- wiem, takie coś to ja też widziałem, i, ale to, by- to było na Glacio.
Mhm. Ja też takie coś widziałem na Glacio. O, tu znalazłem bardzo fajne miejsce na bazę. O, widzę, jak się tam rakieta wywaliła.
I ale jak tutaj jest dużo egzoskrytek. Ej, a ty masz jeden dynamit?
No.
Ej, to wiesz co, to musimy... A dobra, bo ja już wiem dlaczego, bo tutaj obok mnie jest ta właśnie... Ta, y, bo to jest ta egzoskrytka, musimy zdetonować. A i tutaj jest dynamit.
No okej, ale tu weźmiemy go, ale... Poczekaj, ja chcę to zrobić. Specjalnie brałem dynamit po to.
Wiem, ale ja zbiorę te y, w pobliżu egzoskrytki, bo już...
Dobra, a ile jest tego dynamitu?
Y, ja mam tutaj jeden.
Aha, dobra. Kiedyś znaleźliśmy, nie wiem czy pamiętasz, przy rejestratorze danych były chyba trzy dynamity. Jak e, odbieraliśmy deskorolkę. Dobra. Można detonować?
Ty już jesteś?
No już jestem. Uwaga, detonuję za trzy, nie, czekaj.
No, gdzie ty?
trzy, dwa, jeden!
A, dobra, ale nie, czekaj! Aj! No, ja miałem tutaj egzoskrytki, no.
I wypadły nam dwa egzochipy.
Bo ja za chwilę dednę.
Teraz nam.
Dojdź!
O.
Ej, weź mi, daj te moje rzeczy, bo ja naprawdę bez nich to ja nie mogę żyć.
Aha, dobra. To tak. To. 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 I to. Tyle mam twoich rzeczy.
Dzięki, że chociaż tyle.
No, to okej. Okay. Tutaj egzochip.
Ej, bo a ty masz jeszcze jeden dynamit?
Egzochip, tak mam.
Ej, to dawaj potem resztę egzoskrytek.
Dobra.
Poczekaj, włączę sobie natleniacz i możemy iść.
I ciekawe, czy egzochipy się da chować w... Czy egzochipy da się chować w tych...
U.
O nie, czekaj, bo już mam...
Jep.
Bo już odcinek ma dwadzieścia jeden minut. Chodź, pożegnamy się.
No to dobra, idę.
Ten odcinek jest teraz nawet dłuższy niż ten z odblokowywania jądra. Dobra. Chodź. Ustaw się. Dobra. I uwaga. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję i łapkę w górę. I proszę, oglądajcie te moje filmy do końca. Ja po prostu od teraz będę się starał zachęcać was cały czas, żebyście oglądali te filmy. Ale średnio długo...
Powiedzieć?
No.
Powiem tak, jednym słowem. Większa oglądalność, tym częściej filmy, albo po prostu ciekawsza.
No.
Bo jakby jak ktoś nas ogląda, to mamy wtedy motywację.
Tak, a tak to jak nikt... Chociaż też mamy taką motywację, że to po prostu będzie potem fajny jakby taki dziennik tego, co robiliśmy i jak się zmieniała ta seria, nie?
No fajne, bo przynajmniej wspomnienia.
No, fajne będą.
No.
Taki dziennik. Dobra. A więc my się z wami żegnamy. Bartek, słyszysz mnie? Bo coś mi się odpiął przed chwilą z komputera i nie wiem, czy to nie był mikrofon.
Życzymy wam miłego dnia.
Halo, słyszysz mnie?
Tak, tak, tak.
Dobra. Więc życzymy wam miłego dnia. Oglądajcie trochę dłużej te filmy, bo ja widzę, jak wy to oglądacie.
No.
Bo jest takie magiczne narzędzie, nazywa się statystyki filmu i po prostu mogę sobie zobaczyć, gnojki, ile oglądacie.
Dobra, nie strasz tych widzów, bo
Dobra, my się... <laughs> Sorry, że tak was nazywam, ale e, oglądajcie proszę do końca zawsze filmy, albo nawet nie do końca, ale trochę dłużej niż dziesięć minut. E, I zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. My się z wami żegnamy, życzymy wam bardzo miłego dnia i pa!